Siemano, ja jestem Mrówa, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj taki luźny vlog z pleneru. Chciałbym się odnieść do paru rzeczy, a mianowicie do pierwszego filmiku. Dostałem od Was wiadomości: Mrówa, dlaczego nie mówisz więcej o tym miejscu? Bo ja nie jestem przewodnikiem. <laughs> Ja wam chciałem przekazać tylko fajne miejsce, pokazać wam, jak ta sceneria wygląda z parku. Bardzo tam jest pięknie. No i to pokazałem i jeśli będę podróżował, to będę wam pokazywał piękne miejsca, ale nie będę o nich mówił po prostu. To jest mój luźny vlog taki. Ja chcę prowadzić luźne vlogi, przekazywać jakieś tam rzeczy. Oj, mucha. I co mogę powiedzieć? Bardzo fajnie się przyjął filmik, bardzo się cieszę. Dużo dostałem pozytywnych wiadomości. No i co? Drugi filmik też się bardzo dobrze przyjął, nawet lepiej bym powiedział, ze sztukami walki. I co 2 tygodnie będę wam wrzucał ze sztukami walki filmiki. Będę działał pod tym kątem na pewno. No i zachęcam do oglądania mnie, subskrybowania, żeby mógł się dalej rozwijać oczywiście. Dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze. No i najważniejsza rzecz. Jest w Łęcznej youtuberka Marta w biegu. Serdecznie ją pozdrawiam i zachęcam do odwiedzenia jej kanału. Link zostawiam pod filmikiem u mnie. No jeśli chcecie zobaczyć, co Marta działa na YouTubie, to odwiedźcie jej kanał. Bardzo to jest przyjemna osoba, bardzo, bardzo ciepła, bardzo miła. Osobiście ją poznałem. Także, no co, dzisiaj luźny vlog z pleneru, ale chciałem taką pogadankę wam nagrać. Także serdecznie zapraszam na mój kanał, na Marty kanał. Pozdrawiam was, trzymajcie się, do zobaczenia za tydzień nowy filmik.